Hej, przyjaciele! Przejedziecie się? W drogę! Tu, tu.
Zagadkowy pociąg.
Dojechaliśmy do stacji. Zatrzymuję się. Hej, dzisiaj są urodziny słonia. Sto lat, słoniu!
Mhm. Oho. Jej.
Słoń upiekł tort z okazji urodzin i chce, żeby każdy pasażer dostał jeden kawałek. Na ile kawałków powinien pokroić ten tort?
O. Hmm.
Musimy policzyć, ilu pasażerów jest w wagonie.
O.
Jeden, dwa, trzy.
Oho. O. Ho, ho, ho. O.
O nie! Słoń nie dostał tortu.
Om nom.
Jeden, dwa, trzy.
Om nom. Om. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
Niech nam żyje sto lat, niech nam żyje sto lat, niech nam żyje drogi słoń. Stop! Stop! Ojej, w torach jest dziura. Nie przejedziemy. Co robić? O, a jaki kształt ma dziura? Jest okrągła. Już wiem. Potrzebujemy czegoś okrągłego, żeby uzupełnić tę dziurę. Ale czego możemy użyć? Naokoło są tylko kwiaty.
Juhu!
Hej, pasażerowie! Czy macie może ze sobą coś okrągłego? Obraz w ramce. Kłębek wełny. Książka. No tak, kłębek wełny. On jest okrągły i może pasować. Lisku, czy mógłbyś nam pomóc? Super! Pasuje idealnie. Jedziemy dalej. Tut, tut, tut! Trzymajcie się mocno! Dojechaliśmy do ostatniej stacji. Proszę, żeby wszyscy opuścili pociąg. Do widzenia! Pa, pa! Wszyscy pasażerowie już wysiedli. O, co to? Ha? Jedna noga. O, może to małpka. <laughs> Nie, pewnie, że nie. <laughs> Białe pióra. Chyba już wiem. To bocian. <laughs> Dzień dobry, bocianie. Do widzenia, przyjaciele. Do zobaczenia jutro. Tut, tut.